3-4 mm gniazdami w poprzek. Następnie rozkładamy na blaszce do pieczenia wyłożonej papierem. Na pomidorki nakładamy posiekany w kosteczkę czosnek. Posypujemy oregano. Jeszcze troszkę soli. I jako pierwsze trafiają do piekarnika, gdyż dłużej będą się zapiekać. Nacinamy na końcu ząbek czosnku i przecieramy nim kromki chleba. Z chlebka wykrawamy kółka. Chlebki rozkładamy na drugiej blaszce do pieczenia. Obkładamy serem. Jak jest to salami, to jest od razu okrągły. Jak chcemy użyć jakiegoś innego, to też warto go wyciąć. Obkładamy wedlinką. My akurat użyliśmy salami i włoskiej pancetty, ale może to być szynka lub co tylko Państwu przyjdzie do głowy. Po jakichś 20 minutach od wstawienia pomidorów nasza bruschetta ląduje także w piekarniku. Zapiekamy około 5-7 minut i będziemy mogli podawać. Po 7 minutach, kiedy wszystko już mamy przyrumienione, wyjmujemy z pieca. Pomidorki bardzo delikatnie zdejmujemy z blaszki i kładziemy na zapiekanym chlebku. I tak po kolei. I możemy podawać. Smacznego!